Siemanko widzowie, witajcie w trzecim odcinku. Oczywiście z Fabiksem, który jest gdzieś na spawnie. Ostatnio mieliśmy małą awarię techniczną, bo Fabianowi komputer wywaliło czy coś takiego. I nie mógł dalej grać.
Topa.
No wtopa i to dużo.
Siema, siema.
Yo, yo. Dobra, gdzie ty jesteś?
No ja siedzę obok Ronaldo. Ła.
A! No to mówisz, że jesteś na fotelu, a nie. Chodź, idziemy za mną. Idziesz.
Powiedz widzom, jakiego mam fajnego skina.
Ocencie jego skina od jeden do dziesięciu w komentarzach. Jak dla mnie jest piękny.
Powiedz.
Jak nie będzie komentarzy, to mi będzie przykro. I ocencie mojego.
Chuj.
Idziemy. Idziemy!
Poczekaj, ja muszę zakręcić korek od picia.
Nie pij coli. Szkodzi zębom.
Czemu?
Zębom. Idziemy do...
Ty masz cztery...
Zabraniam ci. Chodź. No i coś tu się... O, tutaj jest wolne. I nie wszedł.
Mm.
A jak ty masz tą muzyczkę? Bo ja nie mam takiej tyn, tyn. Coś takiego.
Ja sobie stawię dwadzieścia pięć muzyczki. dwadzieścia pięć.
Yy, nam się nie chce...
Ej, zapytaj się.
Ej, yo, yo!
Twoi widzowie...
Dobra, ty, bo my wkurzamy widzów dlatego, że my ciągle giniemy, więc teraz full profeska.
Tak. I twoi widzowie muszą zostawić, żebym znowu nagrał z tobą film. dwadzieścia osiem lajków.
Bez przesady, trzydzieści.
Co?
Nie, no dobra, nie będę ich tak torturował. Nie będzie dwadzieścia pięć.
Jesteś tu. Gdzie ty poszłeś? A tu.
No tutaj, spokojnie, ja ci nie ucieknę. Chyba. Mogę ci uciec tylko... No.
Zapraszam na kanał mój, czyli Fabix Stumble Guys i Fabix na
Stumble Guysy! Ja miałem TikToka, na którym...
na
No mów.
no mam Fabian Polandinho TikTok.
Eee. Nie usunęli TikToka.
Jakby TikTok.
Jak byłem u mojej...
No, a miał, a dobijałeś sto obserwacji dobijałeś.
No. To przez jednego chama, nie będę mówił jego imienia, pojechałem do mojej kuzynki.
I co? Nie dość, że byłem u niego i nie bardzo go lubię. Tak, nie jest to dziewczyna. Yy, nie bardzo go lubię. To dla żartów. Zgłosił mojego TikToka, dla żartów. Ej, Fabian, weź to podnieś, to.
No już.
Ale nie, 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 zapalniczkę podnieś.
A.
Dla zabawy zgłosił mi konto i TikTok mi zmodował konto.
Zapalniczka.
Chodź, idziemy.
Dobra, gdzie ty jesteś? A tu, no. Ja też mam jakiś klucz. O, już nie ma.
Wiesz, gdzie jestem? W hotelu. W hotelu jestem. W grze Roblox, na moim komputerze. Światła, wchodź do szafy, wchodź, wchodź do szafy. Do drugiej, innej.
Dobra, weszłem, zdążyłem.
Raz jest. Wychodź, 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 wychodź.
Skąd wiesz, że on jest?
Bo wiedziałem, światła migające były.
Nie mogę.
Teraz chodź.
Włączyłem, o.
Stary, pierwszy raz ominęliśmy jego atak. Razem. Tak to ja ominąłem go setki razy atak.
Zjadło mnie coś. Gdzie ty jesteś?
Tutaj! Paweł, nie idź tam! Tu jestem.
Coś mnie zjadło.
Co ci zjadło?
Bo coś mnie ugryzło, zaatakowało mnie tak.
Ej, nie patrz tam, nie patrz tam, nie patrz tam, nie patrz tam! Idź tyłem.
No nie mogę wejść do tego.
Dobra, już możesz patrzeć. Patrz, patrz. O kur... Ale się zesrałem! Skry, co to tam było? Mi wyskoczyło na ryj. Y, jedynkę kliknij, żebyś nie marnował. Jedynkę, jedynkę. Żebyś nie marnował. No nie marnuj tego, no! Przyda się na kiedyś. Szukaj klucza. A nie, nie tam, gdzie ja jestem.
Ostatnio był tutaj klucz.
Ale szukaj po wszystkich, bo się zmienia czasami, wiesz?
A po co są monety?
No na początku, nie? Można coś kupić. Widziałeś, że na początku można coś kupić.
Bo...
Nie klikasz, nie klikasz.
No, po co się schowałem? Nie to, nie. Mm.
A plaster brać? Wzi- A, to to dodajmy.
No plastrze bie, plastrze, plastry bierz. O, mam klucze.
Masz?
Aha. Leżało do...
Przecież czemu?
Patrz, gdzie leżały, nawet podświetliły się. I wchodzimy. Do szafy, do szafy, do szafy, do szafy, do szafy, do szafy, do szafy!
Zdążyłem, let's go.
Oby to nie był zielony ogórek. Wychodź, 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 żeby się nie udusił.
Nie.
O, ale jasno, dobra. Ty podświetlaj, ty podświetlaj. Idziemy, chodź. Tu już nie trzeba. Ja cię widzę. A już osiągnięcie dostałem. Ja cię widzę. Ja szybko otwieram to. Za tobą jest, za tobą jest, nie patrz się na, na tył. Stary, jak będzie plasterek, ja go muszę wziąć. Bo ja umrę bez plasterka. Tam też się nie patrz, tam jest fioletowe światło, nie patrzcie. Uff. Lalej, lalej, lalej. Au, au, au. Mądrzejszy za chwilę umrze, wiesz? Gadżet? Emoc- emocyjny pan. Gdzie jesteś? O, tu jesteś. Myślałem, że cię zgubiłem. Boże, ja się przestraszyłem. O, duży pokój. Dobra, tutaj się rozdzielamy. A poczekaj, tam trzeba mieć klucz? Tak, szukam, szukamy klucza, szukamy klucza, szukamy klucza.
Po co?
O kurde.
Hej. O, siema.
Jak znajdziesz krzyż, to... To jesteś szczęściarzem, tak? Ale chyba krzyżu się nie da znaleźć. W sensie kursy... Nie. Co to było? To mnie rozwalają?
Dobra, krzyż. Krzyż to lepsze, to dobre czy złe?
To było... A, <gasps> co to było? Coś zebrałem? Fajne? Nie. Bo krzy...
Ej, a krzyż to dobre czy złe?
To bardzo dobre, bo to ci może zrobić tak, że jak wleci na ciebie cokolwiek, wszystko może na ciebie wlecieć, to się obronisz.
A, bo znalazłem jeden.
Nie!
No,
Ej, muszę przerwać film. Muszę przerwać film, sorry.